Cześć wszystkim, oglądamy na aukcji dzisiaj Audi A trzy. Aukcja już we czwartek. Jest to wersja dwa zero Turbo Quattro A trzy z nawigacją w skórach. dwa tysiące piętnasty rok. Dla konkretnie zainteresowanych mam więcej zdjęć oczywiście. Bardzo dużo wysyłacie mi wiadomości, w których pokazujecie, że auto jest wystawione w Polsce na Otomoto. Owszem, jest, są, są różni sprzedawcy i można kupić auto przez kogo się chce, prawda? Tu mamy B M W X trzy X-Drive dwadzieścia osiem i dwa tysiące trzynasty rok, siedemdziesiąt cztery tysiące mil, biały. Słuchajcie, ciekawie uderzony z tego względu, że to jest tak naprawdę jego całe uderzenie. siedemdziesiąt cztery tysiące mil, trzynasty rok, tak jak mówiłem. Całkiem zgrabne auto, biały, bardzo popularny kolor. Poduszki żadne nie wystrzelone. Czarny środek, nawigacja. Tutaj mamy Teslę, dwa tysiące szesnasty rok, model S siedemdziesiąt pięć D, czyli wersja na cztery napęd, z tego co się nie mylę. Kosmetycznie uderzona jest, słuchajcie, tak naprawdę z tej strony trochę obtarcie, tu troszeczkę może brzydzi, ale to też nie jest żadna tragedia. I do tego z drugiej strony jeszcze sam róg, prawda? Bardzo ładny samochód. To przyszłość, jakby nie było, czy chcemy, czy nie chcemy, to będzie nasza przyszłość. Tutaj pewnie większość z Was poznaje. Jest to Buick. W Europie Opel. Prawdopodobnie. Tu mamy Chevy Camaro L S. dwa tysiące trzynasty rok, dziewięćdziesiąt dwa tysiące mil. Uszkodzenie tak jak widać z boku. Poza tym całe. Nie będzie to kosztować już worka cebulionów, także auto jest do kupienia. Tu widać, że był element malowany. Widać nawet, że nie jest do końca taki przetarty. Amerykańska robota, słuchajcie, czasami postawia, po-, potrafi pozostawić wiele do życzenia. Tu mamy Toyotę Camry z dwa tysiące siedemnastego roku. trzynaście tysięcy mil.
W wersji L E. Uszkodzenia z przodu. Zobaczcie sami, światło, podłużnica cała, tutaj ten reinforcement też, koło, zawieszenie całe. Jeśli ktoś sobie, jeśli ktoś szuka auta na lato, yy, tu jest taka dosyć dobra opcja z tego względu, że te Audi są już niedrogie. To jest Audi A cztery, trzy dwa silnik, yy, sześciocylindrowy, osiemdziesiąt trzy tysiące mil i to jest yy, tak naprawdę dobra opcja. dwa tysiące siódmy rok. Uszkodzenia są minimalne, słuchajcie. I to auto na pewno nie będzie drogie. Tu mamy Lexusa I S z dwa tysiące czternastego roku. Wersja I S dwieście pięćdziesiąt. Bardzo ładne w środku. Niestrzelone są żadne poduszki. Ma czterdzieści dziewięć tysięcy mil przebiegu. Tu ma delikatną obcierkę z lewej strony. Z tyłu, a z przodu, popatrzcie sami. Tyle. Tu mamy Mercedesa S L C czterdzieści trzy w wersji E M G. To nie są dziury po kulach. To ktoś sobie po prostu zrobił wandalizm, może ktoś po prostu zdradzał żonę. E, to takie kule, takie dziury wyglądające jak po kulach są wszędzie dookoła auta. Są powybijane światła, e, zniszczone są sz-, e, szyby, dach. E, tu widać było coś robione, bo jest już szpachla. Auto ma dwanaście tysięcy mil, słuchajcie. Żeby było jeszcze śmiesznie, to jest oblane farbą w środku. Aż przykro się patrzy. Ktoś mu zrobił biturbo.